Szanowni Państwo, dosłownie kilka chwil temu otrzymałem telefon w sprawie skandalicznych wydarzeń, których doszło w Jeleśni. Jak Państwo zapewne wiecie, w dniu jutrzejszym, 7 grudnia w Jeleśni odbędzie się referendum. I wyobraźcie sobie, no, że doszło do incydentu no, wręcz nieprawdopodobnego. Otóż baner został zerwany z jednej z nieruchomości, jednej z posesji. To był baner, który nawoływał do tego, by iść na referendum. Właściciel nieruchomości dogonił sprawców i został potraktowany po prostu nożem, ma 20-centymetrową ranę ciętą. No, uważam, że taka eskalacja to jest szaleństwo. Proszę Państwa, w Cieszynie dzieją się podobnego typu rzeczy, no ale aż takiej agresji tam nie ma, do jakiej doszło w Jeleśni. No, apeluję o pamiętanie i do jednej, i do drugiej strony. No nie o to w tym chodzi w referendum, żebyście się nawzajem no, po prostu niszczyli, nienawidzili i wręcz atakowali no, nożami, tak? Idźcie na referendum, głosujcie. Od tego jest właśnie referendum, żebyście Państwo przy pomocy cywilizowanych metod wyrazili swoją dezaprobatę albo aprobatę. Głosujcie za, głosujcie przeciw. No ale apeluję tu, żeby zakończyć to szaleństwo. Nie o to chodzi, żeby włodarze, zwolennicy włodarzy, tak, czy przeciwnicy, no skakali sobie do gardeł. Także referendum to jest cywilizowana metoda. Idziemy, wrzucamy kartkę do urn i tak to rozstrzygamy w demokracji.